Omen Triceps.
<clears throat>
<clears throat> Takie
No i co?
Nie patrzę teraz.
rozluźnienie przed meczem.
Mała rozgrzeweczka. Dobra, już jest, okej, to nie przedłużamy w takim razie. Omen gotowy?
Poczekaj, jak tam u niego z pingiem, zobacz. U mnie jest 200 chwilowo.
Ale spada. Spadnie czy nie spadnie? Spadnie.
Omen, wszystko ok?
Tak, tak.
Dobra.
Dobra. No to lecimy z konfigiem.
Konfig, restarty, panowie, zapraszam do ringu. Omen, Triceps i Tristanson walczą o kosę, o myszkę, o podkładkę, o koszulkę.
Onot z Kamim.
Panowie, i Onot z Kamim, nagroda pocieszenia.
Kosy w górę.
Kosy w górę.
Zaczynajcie.
Go! No, Omen czy Tristanson? Omen!
Tristanson nie dał rady, niestety.
Jednak Omen.
Jednak Omen. Ale już widziałem, jak Tristanson wsadza mu tą kosę pod żebro. Może tym razem.
No, panowie, to jest dopiero pierwsza runda. Tutaj jeszcze dobrzy bokserzy tak naprawdę mogą się spotkać z takimi amatorami. Tutaj mam nadzieję, że Tristanson nie okaże się właśnie takim amatorem. Panowie, kosy w górę, Omen gotowy, Tristanson gotowy. No i lecicie na bogatości. Go, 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 walka! Czy Omen, czy Tristanson, kto przejdzie do kolejnej tury? Tam już...
Poleciały pierwsze kosy, ale nie trafione.
No właśnie takie strzały, widziałem takie ciosy nie, chybione.
Na wiwat.
Tak jest.
Ale Omen 2-0.
Wspaniale.
Dzięki.
Super. Gratuluję.
Dobrze, dobrze, tak, dobrze.
Dobra, przyspieszamy.